Z rejonem Pienin i historią regionu związane jest bardzo dużo legend i opowieści. Jak głosi jedna z nich, powstanie samych Pienin zawdzięczamy różańcowi, grzebieniowi i, i wstążce. Otóż święta pani Kinga z mniszkami przed Azjatami uchodziła, by schronienia szukać w pienińskim zamku. Dogonić je, doganiać je zaczęli tatarscy jeźdźcy. Już niewiasty myślały, że zginąć im przyjdzie z rąk pogan albo co gorsza w jasyr popaść, kiedy ich przewodniczka od paska różaniec odpięła i pod kopyta mongolskich koni rzuciła. I cud się stał. Z paciorków w różańcach góry wyrosły, skały ostre. Ale nie na długo pogoń powstrzymały. Już, już tatarscy się przybliżyli, kiedy Kinga grzebień kościany ku nim cisnęła i las gęsty z niego wyrósł. Kiedy to nie pomogło, wstążkę, co za pasek jej służyła, odpięła i w dół rzuciła, a ona w rwącą rzekę się zamieniła i ostatecznie Mongołów zatrzymała. Jednak historia ta ma swój ciąg dalszy. Kiedy klaryski z Sącza, uciekając przed Tatarami, na zamku pienińskim się schroniły, trudno im się w nim żyło. Dokuczało im zimno, brakowało drewna, jedzenia, wody. I wtedy Azjaci kryjówkę odkryli i pod mury zamku dotarli. Słaby opór mniszek mniszki stawiać mogły i przerażone gorąco modlić się zaczęły. Nagle chmury słońca słońce przysłoniły i z dołu mgła gęsta podnosić się zaczęła i osłoniła szczelnie warownię. A wojownicy w, a wojownicy w niej się całkiem zatracili i w otchłań pospadali. Święta Kinga Bogu, Bogu dziękowała, że cud dla niej uczynić raczył. Z ucieczką tą wiąże się również opowieść o cudzie świętej Kingi. Gdy wczesną wiosną mniszki z Sącza pod przewodnictwem świętej Kingi przed Tatarami uciekały, gospodarz, Krasym zwany, pole właśnie pszenicą obsiewał, a mniszki przystanęły i odpoczęły chwilę. Wtedy chłop pomoc zaoferował i pogoń zmylić chciał. Na to pienińskie Pań, pienińska pani odrzekła: mówcie zawsze prawdę, gospodarzu, prawda Bogu miła. I poszły niewiasty swoją drogą, a za nimi czambuł tatarski przybieżył i o klaryski dopytywać zaczął. A Kras, właśnie, a Kras odparł, że owszem, przyszły tędy, przeszły tędy, kiedy pole ziarnem obsiewał. I zdumiał się, gdy zobaczył, że Mongołowie pogoni zaniechali, bo na miejscu dopiero co zasianej pszenicy łany dojrzałe szumiały. Na pamiątkę tego cudu miejsce owo Krasem jest nazywane. Ogólnie postać świętej Kingi jest nierozłącznie związana z samymi Pieninami. Święta Kinga, również Kunegunda, urodzona piątego marca tysiąc dwieście trzydziestego czwartego roku w Ostrzyhoniu, zmarła dwudziestego czwartego lipca tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego drugiego w Starym Sączu, była węgierską klary-, klaryską, dziewicą, córką króla Węgier i żoną Bolesława Wstydliwego. Te daty, które tutaj mamy, to jest też zmyła, ponieważ mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Po prostu nie zmieniłem dat. A tak, Willa Wanda. Willa została wybudowana w dwudziestoleciu międzywojennym przez rodzinę Zachwiejów Gawlek. Gawlek. Był to hotel pierwszej kategorii. Miał światło elektryczne. Pierwszą właścicielką była Maria Zachwiej, a nazwa willi pochodziła od imienia jej córki Wandy. Projekt został zakupiony od hrabiego Adama Statnickiego. Willa słynęła ze świetnej kuchni prowadzonej przez kucharza z Francji. Jednym z licznych gości była tutaj Tola Mankiewiczówna, a w czasie drugiej wojny światowej willa stała się ważnym punktem działalności Z W Z i A K. A wracając do pienińskich legend, według jednej z nich, gdy polski książę krakowsko-sandomierski Bolesław Wstydliwy poprosił o rękę węgierskiej królewny Kingi, ta zwróciła się do swojego ojca, aby w mianie nie, da, nie dawano jej złota i kosztowności, gdyż nosiła ze sobą pot i łzy ludzkie. Nie chciała też roju służby, bo ta jest znam, znamieniem pychy. Życzyła sobie tylko jednego skarbu, soli, która chciała da-, którą chciała dać swojej przyszłej ojczyźnie. Król Węgier podarował jej więc najbogatszą kopalnię Siedmiogórogrodu. Siedmiogrodu, przepraszam, nie, w Szreku jest Siedmiogórogród. W Marmarosz.
Kinga, biorąc ją w posiadanie, wrzuciła do szybu swój zaręczynowy pierścień, zaś w drodze do kraju swojego męża zabrała ze sobą doświadczonych górników węgierskich. W Polsce kazała im szukać soli. Znaleźli ją, jak pisze ksiądz Piotr Skarga, w pierwszym bałwanie, bryle soli, którą wykopano, którą wykopano. Pierścień się on, pierścień, pierścień się w niej znalazł, który ujrzawszy Kunegunda i poznawszy, dziękowała mu, dziękowała Bogu, który dziwy czyni tym, którzy go miłują. Troszkę dziwnie napisane, no ale Kinga jest rozpamiętywana do dziś w polskich bajkach i książkach. Nie brakuje też podań mówiących o powstaniu samego Dunajca. Jedno z nich wiąże się z mieszkającym niegdyś w Tatrach gadem niezwykłym, królem wężów. Nosił on, on koronę złotą z diamentami, a wszystkie węże słuchać go musiały. Skarbów też niezmierzonych w głębi ziemi ukrytych strzegł. Raz kiedy pasterz jeden bogactw jego spróbować zechciał, ale nic, ale nic zdziałać nie mógł, rozzłościł tylko wężowego monarchę, który same nieszczęścia na lud pieniński zrzucił. Był w Szczawnicy chwat pewien, Perłowiczem zwany, on to postanowił gada zgładzić. Dowiedział się, że dokonać tego może dzięki palicy, która leży na siodełku, na stoku Bystrzyka. I kij zabrał ku Tatrom, ruszył i wężowego króla odnalazł. A wąż przestraszy, przestraszyć go chciał, ale nie zdążył. Więc przed uderzeniem palicy uciekł, uciekać zaczął, a ciele, cielskiem swoim koryto kręte w skałach żłobił. Zabił go w końcu Perłowicz, krew trysnęła na skałę, która od tej pory nazywana jest Czerwonymi Wierchami. A jak wracał bohater do wsi, w wąwozie wyrytym wężowym cielskiem już woda spieniona płynęła, a Perłowicz mnichem został i w Czerwonym Klasztorze zamieszkał. Kiedy indziej w legendzie o Czerteziu, Czerteziku, Sokolicy powiada się, że dawno temu, w dziesiątym wieku, w miejscu, gdzie dziś płynie Dunajec, rozlewało się ogromne jezioro zagrodzone górami, w których panował potężny król Pienin. Mieszkał on w kamiennym zamku na górze, która dziś nazywa się Zamkowa. Miał on dwóch synów, starszego Czerteża i młodszego Czertezika oraz piękną siostrę Sokolicę.
Pewnego razu na króla Pienin napadł nieprzyjaciel i zaskoczył go nieprzysposobionego do obrony. Wtedy Pienin wysłał starszego syna Czerteża, aby powędrował górami do sprzymierzonego króla Lubania po pomoc. Czerteż wyruszył nocą, dotarł do skalnej grani nad Pienińskim potokami, potokiem. Tu czyhali na niego wrogowie, zabiwszy go, strącili w przepaść. Gdy pomoc nie nadchodziła, Pienin wysłał młodszego syna, Czertezika, do króla Lubania. Ale i ten młodzieniec, nie dotarwszy do, mie do miejsca, dotarwszy do miejsca, gdzie zginął jego brat, został zabity zdradziecko. Król Pienin, odparwszy pierwszy atak wroga, rozkazał odnaleźć zwłoki synów, wykuć im grobowiec w skałach, na których zginęli, a skalne sarkofagi, sarkofagi nazwał Czerteżem i Czertezikiem. Piękna córka królewska, Sokolica, chodziła często na groby braci. Pewnego razu, gdy przybywała nieopodal, napotkał ją zły czarownik, gdy zrywała kwiaty. Uderzył ją różdżką i powiedział: stań tu i na wieki będziesz stała. Sokolica zmieniła się w skałę, równie piękną jak i ona sama, a, roz, a rozpaczony, zrozpaczony Pienin nadał skale imię swojej córki. Dlatego właśnie skała Sokolica na wiosnę porośnięta jest złotymi kwiatuszkami smagliczki, upamiętniającymi, upamiętniającymi ją, upom, upodobniającymi, upodabniającymi ją do panny w wieńcu. Wśród mnóstwa różnych przepowieści warto też chyba wspomnieć o historii związanej ze zbójnickim skokiem. Na początku przełomu Dunajca znajduje się dziesięciometrowe zwężenie, które od niepamiętnych czasów nazywa się Zbójnickim Skokiem. Opowiadają ludzie legendę o Janosiku, harnasiu nad harnasiami, ale nie tym, którego grał Marek Perepeczko. Kiedy go pojmali hajducy w karczmie i zamknęli w lochu, tenże zbójnik kajdany skruszył i uciekł ku górom. Ale pogoń za nim się puściła i musiał Janosik skoczyć nad spienionymi, spienionym wartkim nurtem Dunajca. Takiej sztuki nikt dotąd nie dokonał. Do tej pory widać ślad kierpca odbity na skalnej opoce. Legenda o grocie i kamiennym mleku. Zachorowała stara matka i znachor poradził jej spożywanie kamiennego mleka, które znajduje się w grocie prowadzącej do wąwozu Sobczańskiego i Klejowych Skał.
Uprosiła przeto swoich synów, by poszli po nie. Spełnili prośbę, uszczęśliwili wracali z powrotem. Gdy przyszli pod ścianę wyjściową, znaleźli wejście zawalone tak, że znać było tylko małą szczelinę. Powoli zaczęli odłamywać i odsuwać skały. Pomęczeni, pomęczeni uradzili, by nieco odpocząć. Pokładli się na ziemi i posnęli. Po obudzeniu się ponownie wzięli się do pracy i w końcu wydostali się na powierzchnię. Gdy szli do wsi, wszystko zdawało im się odmienne. Drogi, pola, domy. W swoim osiedlu nie znaleźli nikogo. Pytali się, gdzie wszystko poszło, a ludzie pytali, co to za jedni ci wędrowcy. Od księdza dopiero dowiedzieli się, że od tamtego czasu upłynęło trzysta lat, a w czasie ich pobytu w grocie było trzęsienie ziemi i zawaliło się wejście. O husytach i Haligowieckiej grocie. Wódz husytów Piotr Aksamit ukrywał swoje łupy i skarby w grocie koło Haligowiec. Stąd też podejmował wyprawy. Kiedy, kiedy miało zakończyć się jego życie, nie umarł, ale skamieniał i kazano mu spoczywać tak po wieczne czasy, pod okrutnym przekleństwem ludzi. Płaczą nad nimi skały, strugi łez ściekające ze sklepienia zastygają w twarde stalaktyty. I tak do dzisiaj leży w grocie, nazwanej Grotą Aksamita, ciało, które stało się własnym nagrobkiem. Podanie o skale koło Rabsztyna, która ma kształt kobiety, tak opowiada. Jedna wicie syła papuć na kołcon, a była niedziela, wicie, grzych wicie robić. Nie zważała na to i za karę zakamieniała na postrach ludziom. Lezy oparto nogami na wyciągnięcie, a w rękach trzymie nici. Stare ludzie nie tykali, ale młode nie sanują i skale zobtłokiwali. Zetes się nie bali. Bo też mówią, jak ktoś uderzy, to krew pociece albo z łzy się poleją, ale ludzie mają teraz serca z kamienia. Podanie o królu Chrobrym, który mieczem przeciął Pieniny. Drzewiej tu u nas inaczej bywało, gdzie dziś doliny, tam jezioro stało. Pogorzec tylko zbierała miód pszczoła, a Tatry Dunaj oblewał dookoła. Gdzie dziś Orawa i Dunajec płynie, morska się ryba pławiła w głębinie. Na widok jeziora Dunajca zdumiał się król Chrobry Bolesław, stanąwszy z drużyną na szczycie gorca. Patrzy na Tatry oddzielone wodą i myśli. Patrzy i zważa tu sobie jedynie.
że już za ciasno ludziom i żywinie. Więc się sfrasował, bo chciał lud swój zbawić. A potem skinął, kędy wodą droga, płyń mi Dunajcu, zbierz mi tylko skoro, moje, moje ja ryby napuszczę w jezioro. A potem krzyknął na swój naród, złamać te skały i spuścić te wody. Jakże tu łamać skały, co Bóg stworzył, i spuszczać Dunaj nieprzejrzy, nieprzejrzanym okiem? Więc do czekana król się sam przyłożył, ciął, przeciął skałę, a łomem szerokim. Zbiegły się wody aż po, aż po Tatrów krajec i opadł Dunaj, a ostał Dunajec. Król, przecinając Pieniny, strudził się bardzo i mówi: będzie tu głodno, chłodno, ale swobodno. Legenda o dzwonie zatopionym w Dunajcu. W miejscu, gdzie Dunajec płynie spokojnie, tak zwanie leniwie, stał kiedyś klasztor z kościołem. Ponieważ przebywający w nim mnisi grzeszyli, Pan Bóg ich ukarał i zatopił klasztor. Pewnego razu w Wielką Sobotę jeden z gospodarzy usłyszał głośno bijące dzwony kościelne. Musiała to być sprawa szatana, ponieważ w tym dniu dzwony powinny milczeć. Przyszedł więc nad rzekę ksiądz z Krościenka i pokropił święconą wodą to miejsce. Jeden z juhasów opuścił się na linie na dno rzeki, ale nie, zazna, nie znalazł tam kościoła. Był tylko dzwon. Zaczepił linę do jego ucha, a zebrani na brzegu pociągnęli, by go wydobyć z dna rzeki. Sznur się jednak, jednak urwał i dzwon już na zawsze pozostał w głębinach. Podobno jeszcze dzisiaj słychać czasem głuche jęki dzwonu dobiegające z dna rzeki. Latający mnich. Historia brata Cypriana z Czerwonego Klasztoru. Najsłynniejszy mnich z Czerwonego Klasztoru, brat Cyprian, nazywał się Franz Ignac Jaschke. Żył w latach tysiąc siedemset dwadzieścia cztery do tysiąc siedemset siedemdziesiąt pięć. Był on lekarzem, cyrulikiem, aptekarzem i botanikiem. To właśnie on jest autorem wspaniałego, najstarszego zachowanego zielnika, w którym zgromadził około dwieście osiemdziesiąt okazów roślin tatrzańskich. Dzieło to znajduje się w Muzeum Narodowym w Bratysławie. Brat Cyprian znany też był pod przydomkiem Latający Mnich. Podania mówią, że obserwując latające orły i opiekując się rannymi ptakami, tak bardzo był zafascynowany ich zdolnością latania, że sam zapragnął doświadczyć, doświadczyć tej przygody.
W nocy przyśnił mu się anioł, który zachęcał go do zbudowania skrzydeł i próby lotu. Nie wiedział jednak Cyprian, że pod postacią anioła ukryty był szatan. Zakonnik skonstruował więc własnoręcznie skrzydła, na których zleciał ze szczytu Trzech Koron na dziedziniec Czerwonego Klasztoru. Tak bardzo spodobało mu się latanie, że coraz częściej i coraz śmielej szybował nad Pieninami. Pewnej nocy miał kolejny sen. Przyśnił mu się, przyśnili mu się dwaj aniołowie, tym razem prawdziwi, i ostrzegli go, że latanie to pokusa szatana, powinien więc tego zaprzestać, a skrzydła zniszczyć. Cyprian nie posłuchał jednak, wspiął się jeszcze raz na Trzy Korony i poszybował dalej aż nad Tatry. Kiedy przelatywał nad, nad Morskim Okiem, ujrzał go anioł i poraził błyskawicą. Niepokorny zakonnik spadł w przepaść nad brzeg jeziora i zniesiony i zamieniony został w skałę. Stoi ona do dziś na kształt podobny do ludzkiej postaci w mnisim kapturze. Jest to słynny tatrzański szczyt Mnich. Wąwóz Sobczański, gdzie górale uratowali króla Jana Kazimierza. Wąwóz Sobczański prowadzi ze wsi Sromowce Niżne do przełęczy Szopka, inaczej zwanej Chwała Bogu. Znajduje się pomiędzy Trzema Koronami a Podskalną Górą. Obok ścieżki płynie Szopczański Potok. Wąskie ściany wąwozu tworzą urokliwy kanion. Według legendy to właśnie w tym wąwozie górale uratowali króla Jana Kazimierza przed Szwedami. Tutaj również kręcone były sceny do filmu Potop Jerzego Hoffmana. Tajemnica ludzkich losów zaklęta w kamiennych księgach. Kamienne księgi to płaskie skały naturalne ułożone w formie otwartej książki. Według legendy zapisane są w nich losy wszystkich ludzi na świecie. Zaszyfrowane pismo odczytał jedynie stary pop z Wielkiego Lipnika, ale Pan Bóg odebrał mu mowę, żeby ludzie nie mogli poznać swoich losów. Skały znajdują się w Dubantowskiej Dolinie, na trasie zielonego szlaku prowadzącego z wąwozu Homole na Wysoką. Legenda o złotej kaczce na Dunajcu. Walek Sulak, pasący owce na Pawlicowej Grapie nad Dunajcem, zauważył pewnego razu wpatrzony w dunajcowe wody złotą kaczkę, pływającą między skałami. Potem widywał ją rano o wschodzie słońca. Cała była ze złota, a złote pióra miała wysadzane diamentami, a z oczu jej lały się łzy rzęsiste. Zbliżył się do niej i zapytał, czemu płacze. Wtedy kaczka odpowiedziała mu swoją historię. W czasie najazdu Turków Wszyscy ludzie uciekli w góry i osiedlili się w Tatrach, ale jej ojciec nie chciał uciekać, bo na nizinie naddunajeckiej miał zamek i wielkie bogactwo, a Turcy obiecali im spokój, jeżeli wydadzą ją za Ali Ahmeda. Ojciec ją ślubił, lecz ona uciekła z resztą w Tatry. Tak oni z wielkiej złości zaklęli ją w kaczkę i wyrzekli się jej na zawsze. By ją ocalić, trzeba iść do zamku nad Dunaj, spod skały, na, na którą padnie pierwszy promień wschodzącego słońca, wyciągnąć worek złotych dukatów i nikomu z nich nic nie dać, nawet wody dla siebie nie kupować, choćby nie wiem jak się chciało pić, a wszystkie pieniądze przynieść tu i wystawić jej za to zamek tak piękny, jak nad Dunajem. Wziął tedy Walek świąteczny przyodzienek, kredę, wodę święconą i poszedł nad Dunaj. Długo zabawił, nim naszedł skałę. Usunął ją po, po pokropieniu święconą wodą. Skarb wydobył i puścił się w powrotną drogę. W Felsztynie spotkał się z Sobkiem, swoim kamratem, i wstąpili z nim, i wstąpił z nim do gospody na piwo. Walek zapomniał o przykazaniu i dał z tych pieniędzy jednego dukata karczmarzowi.
I just wanna be the one you love.
Na, naraz zatrząsło się, aż karczma zachwiała się i było po pieniądzach.
I just wanna be the one you love.
I tak złota kaczka z diamentami koralow, z diamentowymi koralami po dziś dzień pływa po Dunajcu i czeka na wybawiciela. A warto się pokusić, bo dziewka piękna i młoda.